Właśnie zaczęłaś karmić piersią i zastanawiasz się, czy jeżeli boli Cię głowa, to możesz sięgnąć po ibuprofen, czy jesteś skazana wyłącznie na paracetamol? Niemowlaki mogą stosować ibuprofen dopiero od trzeciego miesiąca życia, ale co jeżeli boli Cię głowa, a Twój maluszek jeszcze tego trzeciego miesiąca nie ma ukończonego? Strasznie dużo kobiet się o to martwi. To pytanie usłyszałam przynajmniej milion razy podczas mojej pracy w aptece. Ibuprofen jest najbezpieczniejszym i tak naprawdę jedynym bezpiecznym środkiem przeciwzapalnym, który można stosować podczas karmienia piersią. Przyznajcie mi rację, że niestety czasami paracetamol nie daje po prostu rady. Wielokrotnie były przeprowadzone badania, czy przenika on do mleka kobiecego i zdecydowanie on bardzo w małej ilości przenika. Dawka jest setki razy mniejsza niż dawka terapeutyczna, którą stosuje się u maluszków, także nie macie się co obawiać, nie będzie to miało żadnego wpływu na organizm malucha. Także droga mamo, jeżeli boli Cię głowa, sięgaj po ibuprofen bez żadnego wahania. Jeżeli to właśnie Ci zawsze pomagało, to po prostu sobie pomóż. Pamiętaj o tylko o dawkach, które są dopuszczone do stosowania dla osoby dorosłej, czyli tysiąc dwieście miligramów jest dopuszczone jako dawka dobowa. Najlepiej podzielone jest to na trzy dawki, czyli trzy razy po czterysta miligramów co osiem godzin. Jeżeli będzie ten ból wracał szybciej, to po prostu po czterech godzinach wspomóż się paracetamolem. Zaobserwuj ten profil po więcej porad dla mam maluchów.